Cześć i czołem, drodzy widzowie! Nadaję do Was z pokładu najbardziej legendarnego auta dostawczego okresu P R L u. No też dlatego najbardziej legendarnego, bo innych nie było. Dlatego dziś opowiem Wam o królu polskich dróg, czyli F S C Żuk. Serdecznie zapraszam. Praktycznie jak w każdym filmie, w którym opowiadam o komunistycznej motoryzacji, musimy cofnąć się do pierwszych lat powojennych w Polsce. Rzeczpospolita jest zniszczona, biedna, no i potrzebuje pojazdów. Opowiadałem o tym przy okazji motocykli, tak samo tutaj potrzeba samochodów. Dlatego nowe komunistyczne władze postanowiły w okolicach Lublina, gdzie jeszcze przed wybuchem wojny zaczęto budować fabrykę samochodów ciężarowych na licencji Chevroleta, postanowiono te budynki zaadaptować, rozbudować i tam umiejscowić fabrykę samochodów ciężarowych. Jak postanowiono, tak zrobiono, a ze względu na bardzo trudne realia, no trochę czasu to zajęło. Były dwie główne przeszkody. Po pierwsze, jak już wspomniałem, kraj był zniszczony, więc wszystkiego brakowało. No i wiadomo było, że trzeba było kombinować, żeby cokolwiek z tych ruin powstało. Po drugie zaś, w Polsce rządzili komuniści, mieliśmy gospodarkę centralnie sterowaną, a to oznacza, że no to jest tak, jakbyście w grze ekonomicznej wybrali poziom trudności, nie wiem, very, very hard. Kiedy już udało się uruchomić fabrykę, to zaczęto w niej produkować na licencji radziecką ciężarówkę gaz pięćdziesiąt jeden pod oznaczeniem Lublin pięćdziesiąt jeden. O nim mam nadzieję kiedyś Wam w osobnym filmie opowiem. Gospodarce potrzebne są wszelkiej maści ciężarówki i inne pojazdy do użytku gospodarczego, a nie indywidualnego. Dlatego zaczęliśmy od tych ciężaróweczek. Jednakże bardzo szybko się okazało, że Lublin pięćdziesiąt jeden produkowany na licencji nie spełnia do końca oczekiwań gospodarki, y, polskiej, a bardzo był potrzebny samochód, który najbardziej jest potrzebny przede wszystkim w systemach kapitalistycznych, bo on umożliwia zwykłym obywatelom zbudowanie własnego majątku. Bardzo potrzebne były samochody dostawcze. Dlatego udało się władzom fabryki tak zrobić, że no w końcu przekonano, że no ten Lublin to, no to jest jednak parch, nie ma sensu tak przestarzałego auta produkować, lepiej jest zainwestować w coś nowego i stworzyć dostawczaka. Jednakże, jako że był to taki, a nie inny system i wszystkiego ciągle brakowało, to już na wstępie pojawiło się bardzo poważne ograniczenie. Żeby było taniej, prościej i żeby w ogóle była szansa cokolwiek zbudować, to trzeba było wykorzystywać podzespoły z samochodu osobowego Warszawa M dwadzieścia. Silnik, zawieszenie i masę innych dupereli. No z jednej strony lepiej tak niż wcale, no ale z drugiej, jakie auto dostawcze możecie zbudować na podzespołach z auta osobowego i to w dodatku niezbyt dobrego technicznie.
Ale to były czasy odwilży popaździernikowej, zmieniła się trochę polityka, minimalnie choć popuszczono ten ucisk ze strony Związku Radzieckiego i wreszcie można było coś własnego wymyślić, zamiast bezwiednie importować każdy nieudany parch ze Związku Radzieckiego, no to zaczęto pracę nad nowym, dostawczym polskim samochodem. Prace ruszyły z kopyta i bardzo szybko skonstruowano prototyp. Zaprezentowano go na Międzynarodowych Targach Poznańskich, bardzo prestiżowej imprezie, która w tamtym czasie była swoistym oknem na świat dla Polski, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. I tak się absolutnie przypadkiem złożyło, że mój świętej pamięci dziadek jeździł na te targi. I kiedy zaprezentowano tam Żuka, to był tam i miał aparat. Zrobił więc zdjęcie. Żuczek co prawda jest tutaj bohaterem drugiego planu, bo mojego dziadka, jeśli chodzi o motoryzację, nie interesowały małe dostawczaki, tylko raczej bardziej wypasione fury, których też nacykał trochę fotek podczas targów.
They see me rolling, they hating.
Jak już zaprezentowano nowego dostawczaka, a brakowało nam jakichkolwiek aut, bo pięćdziesiąty ósmy rok to jest czas, kiedy wciąż dożynamy eks-niemieckie ciężarówki zostawione u nas po wojnie, więc był gigantyczny wręcz głód nowego pojazdu, który pomoże dźwignąć gospodarkę. Niedługo potem wdrożono auto do produkcji seryjnej, a ze względu na to, że prototyp, który ma bardzo charakterystyczne poziome przetłoczenia karoserii, był pomalowany w pasy, a owe pasy przypominają ubarwienie niektórych gatunków żuka, to panowie w firmie F S C postanowili, że nowe auto zostanie ochrzczone Żukiem.
Teraz wszyscy głośno chórem, Żuk jest królem, Żuk jest królem. Teraz wszyscy głośno chórem, Żuk jest królem, Żuk jest królem.
Blaszaki z Lublina miały montowane silniki M dwadzieścia produkowane na radzieckiej licencji. Ten liczący troszkę ponad dwa tysiące sto centymetrów sześciennych dolnopług pije benzynę jak żul tanie wino i podobnie jak żul nie ma na nic siły i często zalicza wycieki. Ten w teorii pięćdziesięciokonny silnik połączono z trzybiegową skrzynią biegów, przekazującą napęd na tylny most. Na szczęście dla całego kraju grupa czterech inżynierów z F S O pracowała po godzinach, bez wiedzy i wsparcia władz, nad modernizacją tej padliny i na początku lat sześćdziesiątych stworzyli silnik S dwadzieścia jeden, głęboką modyfikację silnika M dwadzieścia, górnozaworową i generującą w porywach do siedemdziesięciu kucy. Przeróbka była tak przemyślana, że bez większego wysiłku można było zastąpić nimi silniki M dwadzieścia. Jak chyba wszystkie samochody produkowane w czasach komunizmu, wiele elementów używano w kilku modelach jednocześnie, by uprościć produkcję. Dlatego Żuk dzielił części z Warszawą i Nysą, a od lat siedemdziesiątych także z Fiatem. Miał konstrukcję opartą na ramie, Bębnowe hamulce, resory z tyłu ze sztywnym mostem, a z przodu niezbyt sensowne w takim aucie zawieszenie niezależne z Warszawy. Jeśli tylko przednie zawieszenie nie padło, można było auto przeładować grubo powyżej dopuszczalnych dziewięciuset kilo. Z dzieciństwa pamiętam aferę, jak policja zatrzymała złomiarzy rozbierających wraki czołgów na wojskowym poligonie. Złapali ich, jak wieźli żukiem korpus wieży czołgu T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, co oznacza, że przeładowali go o kilka ton, a mimo to jechał. Oni jeszcze próbowali policji uciekać. Choć konstrukcja była miksem rozwiązań z trzydziestu poprzednich lat i własnych racjonalizatorskich pomysłów wymuszonych realiami, to pod koniec lat pięćdziesiątych to był dobry samochód. Ze względu na realia, w jakich powstawał, miał jednak niezbywalne wady. Niska jakość materiałów i wykonania, wysoki próg załadunku wymuszony konstrukcją pożyczającą elementy z Warszawy, czy nieżyciowa tylna klapa, a to wszystko podlane innymi rozwiązaniami, które bardzo szybko się starzały. Ze względu na kształt przedniej atrapy na wczesne Żuki mówiono smutki. Auto, na ile się dało, cały czas modernizowano i pod koniec lat sześćdziesiątych pojawiła się jego najsławniejsza wersja A zero siedem, nazywana od wyglądu nowej atrapy chłodnicy naiwniakiem. Był to szczyt rozwoju Żuka. Tani, prosty w naprawach, pojemny i często jedyny dostępny. Nawet eksportowaliśmy go w świat, a w Egipcie montowano go na licencji jako Ramzesa.
Firma Eltramco produkuje żuki w znacznie większej ilości odmian, aniżeli to robi lubelska fabryka. Są izotermiczne, chłodnie, ciężarowe, do przewozu pojemników z Coca-Colą oraz, mik- oraz mikrobusy.
Z czasem i u nas powstało mnóstwo wersji Żuczka w różnych specjalistycznych zabudowach, od rolniczych poprzez techniczne, na karetkach pogotowia skończywszy.
Samochody dostawcze produkowane są w wielu odmianach i wersjach. W zależności od przeznaczenia mają różne wyposażenie.
W opisie filmu zostawię link do tej oryginalnej reklamy F S C z lat dziewięćdziesiątych, gdyż tam sama fabryka najlepiej pokazuje, jakie wersje oferowała. I każdy z Was choć raz w życiu widział Żuka w wersji specjalistycznej, bo chyba każdy w Polsce widział choć raz w życiu Żuka strażackiego, wóz, który zmotoryzował każdą ochotniczą straż pożarną w Polsce. Wersji było mnóstwo i różniły się zabudową. Wszystkie jednak miały te same przestarzałe podzespoły i silnik S dwadzieścia jeden, który opierał się konstrukcyjnie na silniku M dwadzieścia, który był nieudolną przeróbką obciętego o dwa cylindry trzy przecinek sześciolitrowego silnika Dodge'a z lat trzydziestych. W końcu lat osiemdziesiątych w realiach kryzysu paliwowego taki benzyniak był przestarzały. Wtedy to opracowano i zamontowano w Żuczku silnik diesla cztery C dziewięćdziesiąt, zwany Andorią od zakładów, w których powstał. Był to najnowocześniejszy silnik fabrycznie montowany w Żukach i jedyny fabrycznie montowany diesel. W latach osiemdziesiątych, naznaczonych stanem wojennym, nieustającym kryzysem ekonomicznym oraz marazmem politycznym, brakło woli do zmiany Żuka. Co prawda pracowano nad nowym samochodem dostawczym, Ale nie wdrożono go do produkcji. Żuk był więc dalej produkowany w zakładach F S C jeszcze przez osiem lat po upadku komunizmu. Żul, którego Wam pokazuję, powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, gdy zakłady należały do Daewoo, na rok przed zakończeniem jego produkcji. Dla porównania w tym samym czasie Volkswagen robił T cztery, a Żuk tylko dlatego był produkowany do dziewięćdziesiątego ósmego, bo chroniły go zaporowe cła na import-out oraz niska cena. Jego miejsce zajął Lublin, samochód spóźniony o dwadzieścia lat. Między premierą Żuka na targach poznańskich a zjechaniem ostatniej sztuki z taśmy produkcyjnej minęło pół wieku. O jakieś dwadzieścia pięć lat za długo. Po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym w związku z upadkiem wielu przedsiębiorstw i zakładów na rynek trafiły tysiące Żuków. Kupowali je prywaciarze, którzy zaczynali budować polski kapitalizm. Auto to występowało we wszystkich możliwych rolach, a oprócz różnych zabudów, które tworzyła fabryka, przedsiębiorczy Polacy budowali własne wariacje na jego podwoziu, zależnie od tego, co było potrzebne. Samochód ten przez dwadzieścia lat dominował w krajobrazie i nawet dziś nie ma dnia, bym jakiegoś nie minął na ulicy wciąż pracującego. Jako że aut było dużo i były tanie, gdy się psuły, naprawiano je druciarskimi metodami, robiąc różne swojaczki, lub jeżdżono aż się złamią i oddawano do huty. Ten konkretny egzemplarz znaleźliśmy w internecie w ogłoszeniu. Pojechaliśmy kilkaset kilometrów, daleko było. Na miejscu zastaliśmy pana Bogdana. Pan Bogdan targował się bardzo intensywnie, ale krótko, bo widać było, że go suszy. Dlatego koniec końców udało nam się odkupić od niego Żuka za tysiąc sześćset złotych. Oczywiście wiadomo, bez faktury, bo z fakturą byłoby drożej, a wtedy się nie opłaca. Poza tym pan Bogdan, choć oficjalnie prowadzi usługi remontowo-budowlane, to i tak tej faktury nie byłby w stanie wystawić, bo z tego, co się zorientowałem, nie ma zarejestrowanej firmy. Oficjalnie mówił, że on to tylko nosi, tam woził panele podłogowe, trochę drewna, trochę kostki brukowej, ale nie przyznał się nie tylko do paru technicznych problemów, jak na przykład faktu, że zbiornik paliwa tak zgnił, że aż wypadł, ale też nie był w stanie wyjaśnić, dlaczego wnętrze auta tak okrutnie śmierdzi. Capiło tak bardzo, że w tym momencie, jak zauważyliście, fotele są nieoryginalne, są włożone z Volvo, a oryginalne skończyły pod płotem, ponieważ tak cuchnęło w aucie, że mimo mycia, mimo szorowania i mimo wietrzenia, zapach był nie do zniesienia. Pytaliśmy go, skąd ten piekielny smród dochodzi. On po dłuższej chwili powiedział, że no tam padłe świnie woził do zmielenia, do utylizacji. Ale jakoś nie bardzo wierzę w to. Ale wiecie co już, do diabła z nimi, tym jego smrodem. W każdym razie autko jest jak na dziewięćdziesiąty siódmy rok w całkiem dobrym stanie technicznym. Oczywiście tu i tam jest rdza, został śmieszny szyld, no ja raczej trawników kosił nie będę. Kupiliśmy ten samochód przypadkiem, miał być do czego innego, ale czy do tego pójdzie, to nawet nie wiadomo.
Więc zasadniczo mam żuka, żuk jeździ i nie wiem, co dalej będę z nim robił. W każdym razie na razie jest, na razie się przydaje do wożenia gabarytu, bo do tego został stworzony. I samochód, kiedy jedzie się przez miasta i wioski, wywołuje masę pozytywnych emocji. Ludzie się śmieją, płaczą, machają, czasem też rzucają kwiaty albo inne przedmioty, które mogą zagrażać zgniłej konstrukcji pojazdu. Na razie cieszę się tym, że mam żuka. Dziękuję za Waszą uwagę, pozdrawiam wszystkich i biorę się za inne, następne tematy. Cześć!